Ryszard Maj, Kolej od kuchni, zapraszam. L E W E L szesnaście, niemiecka lokomotywka akumulatorowa, przetokowa, inaczej mówiąc wózek akumulatorowy, budowany w Niemczech w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć do siedemdziesiąt. Wyprodukowano wtedy pięćset dwadzieścia pięć sztuk tych pojazdów. Układ osi B O, wymiary, długość cztery tysiące dwieście piętnaście lub cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt milimetrów, szerokość trzy tysiące milimetrów, wysokość dwieście osiemdziesiąt pięć lub dwieście pięćdziesiąt pięć lub dwieście osiemdziesiąt milimetrów, średnica kół sześćset pięćdziesiąt milimetrów, trakcja elektryczna, silniki elektryczne dwie sztuki, napięcie zasilania zero przecinek jedenaście kilowolta, moc godzinowa osiem i pół kilowata, maksymalna siła pociągowa cztery tysiące kilogramów, maksymalna prędkość eksploatacyjna sześć kilometrów na godzinę. Lokomotywa produkowana była na tor tysiąc czterysta trzydzieści pięć milimetrów. Lokomotywy te były eksploatowane w wschodnich Niemczech, w Czechosłowacji, na Węgrzech i w Polsce. Zadaniem tych lokomotyw było po prostu wykonywanie tak zwanych małych manewrów, czyli w lokomotywowniach, rozmieszczenie taboru na poszczególnych, y, torach, wystawianie na przykład elektrowozów pod sieć trakcyjną. W lokomotywie zamontowane były baterie kieszonkowe, które zasilały dwa szeregowo połączone silniki o napięciu sto dziesięć woltów. Pojazd posiada urządzenia ciągłowe do sprzęgania przetaczanych lokomotyw. Ze względu na przeznaczenie i niską prędkość jazdy niepotrzebne były zderzaki. W miejsce zderzaków umieszczono tarcze wykonane z twardego drewna. Niektóre z tych lokomotyw też miały sprzęgi Schaffenberga. Hamulec był to hamulec ręczny, czyli kręcony, tak jak mamy w wagonach i skręcamy, tak to się odbywało. Przy dojeżdżaniu do składu nastawnik jazdy na zero podnosiło się ten sprzęg tu z przodu dźwignią umieszczoną w podłodze w kabinie i zahaczała hak od lokomotywy czy wagonu. I można było wtedy daną lokomotywę wyciągnąć. Robiłem takie prace tu w Poznaniu na przełomie dwudziestego dwudziestego pierwszego wieku. Jeszcze istniała wagonówka, też te wagony wstawialiśmy, wystawialiśmy na kanały, na zapadnie. Takie tam drobne prace były wykonywane. No nieraz też poprosił dyspozytor we Wrocławiu, aby po prostu tą lokomotywką przestawić wagony lub lokomotywy na określony tor. Bardzo sprawna lokomotywka, a jak były naładowane akumulatory, uruchamiało się jednym przyciskiem na pulpicie i gotowa była do pracy.